Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej przygody z Football Managerem. Dzisiaj mamy pierwszy mecz angielskiej Ekstraklasy. Rozegramy sobie mecz na wyjeździe z Huddersfield, tak więc jeszcze raz można to powtórzyć, że Tony Montana zmienił klub i tutaj mieliśmy kilka meczów towarzyskich, które mnie troszeczkę zaniepokoiły. Na przykład tutaj przegrana z Beijingiem, z jak ten Seul? Nie, nie. No nie pamiętam, ale z Beijingiem przegraliśmy 1-2, później z Atletico Madryt na wyjeździe 0-1. No nie było tak źle, ale mogliśmy tutaj wygrać, no ale z Sevillą to już trzeba było wygrać i przegraliśmy 1-3 i następnie z jakimiś tutaj cieniasami 8-0. <clears throat> Rozpoczynamy Ekstraklasę i może rozpoczniemy od transferów. Kogo tutaj ciekawego przyprowadziliśmy? Tak więc Carl Clark przyszedł do nas pierwszy, jako pierwszy zagościł w zespole Liverpool. Jest to Newgen, urodzony w 97 roku, środkowy obrońca, może też grać na prawej stronie, ale u mnie będzie grał na środku głównie. Moim zdaniem bardzo dobry zawodnik, jeszcze bardzo młody, tak więc może się jeszcze dużo nauczyć. Dalej Norman Smurf, tak już mu ksywkę taką dałem, że to będzie Smurf nasz. Napastnik. Potrzebowaliśmy naprawdę napastnika i wydaliśmy na niego 17,5 miliona funtów. No zobaczcie, tutaj atrybuty fizyczne ma doskonałe i wykańczanie akcji 17 to to, co po prostu potrzebuje rasowy napastnik, żeby wykończyć dobrze akcję. Mam nadzieję, że wspomoże nasz zespół. Dalej Valentin Mitchell, obrońca, który może grać na lewej, jak i na prawej stronie obrony. Również bardzo dobry transfer, 19-latek, może się bardzo dobrze rozwinąć, 4,5 gwiazdki potencjału. Thomas Lemar przyszedł do nas z Anderlechtu za 3 miliony. Tak więc no, nawet cena taka ok, już jest wart 7. I to jest kolejny dobry transfer, 23-latek, 3,5 gwiazdki. Mam nadzieję, że się jeszcze rozwinie do naprawdę dobrego poziomu. Dalej Ruben Garcia za 20 milionów. To jest nasz skrzydłowy, ponieważ musiałem tutaj naprawdę roszadę zrobić w tym zespole, bo no, było nie za ciekawie. Tak więc Ruben Garcia, skrzydłowy, który będzie u nas występował na lewym skrzydle, już na razie w meczach towarzyskich, jak widzicie, spisywał się bardzo dobrze, 2 bramki, 3 asysty w 5 meczach. Dalej Mauricio Francisco <clears throat> z PSG wypożyczony, ponieważ jest bardzo dużo wart, więc nie chciałem tyle płacić jeszcze za tego zawodnika, a jak była opcja wypożyczenia, no to witamy w klubie Mauricia.
Brazylijczyk, który jest naszym teraz najlepszym prawym obrońcą. No i jeszcze przyszedł do nas Julio Salinas z AS Romy za 6 milionów funtów i to jest bramkarz. Potrzebowałem młodego bramkarza. No a teraz zobaczmy sobie raport o zespole i zobaczmy po prostu nasz zespół. Tak więc na bramce mamy Fernando Muslerę, który w sumie będzie grał pierwsze skrzypce na bramce. Niestety tutaj atrybuty mu spadają. No już stary jest, 33 lata, ale jeszcze jako bramkarz może jeszcze pograć. To właśnie Julio Salinas, który właśnie jak widzicie 4,5 gwiazdki potencjału. No i jest jeszcze Reina, ale Reina już jest moim zdaniem za słaby, 36 lat i atrybuty będą mu już tylko i wyłącznie spadać. Tak więc Reina jest wystawiony na sprzedaż. Dalej, jeśli chodzi o środkową obronę, no to mamy Stevena Caulkera. No chyba tego zawodnika nie trzeba przedstawiać. Przyszedł z Tottenhamu za 9 milionów, najpierw do Cardiff przyszedł za 8,5 miliona, a i następnie Liverpool go kupił za 9 milionów funtów. Dalej Mamadou Sakho, zawodnik, który już dawno temu w FM-ie jakoś znalazłem właśnie Sakho i od tamtego momentu bardzo lubię tego zawodnika. Dobry środkowy obrońca, wcześniej grał właśnie dla PSG, za 16 milionów funtów przeszedł do Liverpoolu. Jordi Armat, kolejny środkowy obrońca, Hiszpan, 27-letni, no i to jest chyba jak na razie nasz najgorszy środkowy obrońca, ale też będzie grał. Dalej, prawa obrona, no to wspomniany Francisco jest naszym najlepszym prawym obrońcą i jako drugi jest tutaj Juan Cuadrado, ale jego chcę się pozbyć, po prostu stary już i no kiepski, no nie oszukujmy się. Chociaż do najgorszych nie należy, ale są lepsi po prostu. I szukam kogoś innego, jest właśnie wystawiony na listę transferową, jakieś tutaj miliony można za niego zdobyć. No i to tyle, jeśli chodzi o prawą obronę. Właśnie tutaj chciałbym jeszcze kogoś sprowadzić do klubu. Na lewej obronie jest całkiem inaczej, bo jest Matuidi, który w sumie też jest na liście transferowej. Bo jak widzicie 32-latek no jest dobry, ale już będzie coraz słabszy. To więc Matuidi do wyrzucenia, jest Vindalun. To będzie nasz chyba podstawowy lewy obrońca. No i właśnie nasz nowy nabytek, czyli Valentin Michel, który będzie się tutaj ogrywał powoli i będzie wspomagał raz lewą, raz prawą stronę obrony. Defensywna pomoc, nie będę jej za bardzo używał, dlatego przejdziemy od razu do pomocy środkowej. I tutaj mamy Jordana Hendersona. Naprawdę bardzo dobry środkowy pomocnik, 29-letni. Mam nadzieję, że tutaj kilka podań naprawdę będzie miał fantastycznych. Gra z pierwszej piłki 15. Sean Sirkut, czyli Newgen, ale to jest zawodnik najwyższych lotów. To jest piłkarz, który ma szansę być jak Steven Gerrard dla Liverpoolu. Już 5 lat temu kupił go Liverpool za 4,5 miliona funtów. Tak więc naprawdę zawodnik wysokich lotów. Lucas Leiva, zawodnik, który najlepiej się spisuje jako defensywny pomocnik, ale my go będziemy wpuszczać jako na środek pomocy. No też 32 lata i zawodnik już traci tutaj swoje atrybuty fizyczne, techniczne, ale myślę, że jeszcze jeden sezon może pograć na bardzo wysokim poziomie. No i to w sumie tyle, jeśli chodzi o środkowych pomocników, dlatego rozglądam się za następnym i trafiło na Buccellato. Zobaczcie. Zawodnik również bardzo dobry, tak więc bardzo bym się ucieszył, gdyby Massimiliano do nas przeszedł. Dalej, ofensywna pomoc na środku, tutaj najlepszy jest Jack Grealish, 23-latek, bardzo młody, ale też bardzo dobry. Tutaj spisywał się w meczach towarzyskich naprawdę dobrze, 3 bramki, 4 asysty w 7 meczach, ale 5 razy wchodził z ławki. Lucas Leiva jest następny, ale jest właśnie Thomas Lemar, nasz nowy nabytek, który będzie tutaj się wymieniał z Grealishem na ofensywnej pomocy. Dalej lewe skrzydło, no to jest Raheem Sterling, ogólnie nasz najlepszy skrzydłowy, ale on będzie grał na prawej stronie. A na lewej Ruben Garcia i Tom Ince będą się tutaj wymieniać. A na prawej to właśnie Sterling i Wellington Nem będą tutaj na zmianę sobie latać. Jako napastnik, no to wiadomo, nasz Smurf nowy, no i oraz jeszcze Uros Djurdjević, zawodnik, który no jest dobry, no chciałem go sprzedać, ale tak sobie myślę, nie, zostawimy go, nie jest najgorszy. Tutaj jeszcze był Gylfi z Sigurðsson, którego wystawiłem na listę transferową. Po prostu nie podoba mi się ten zawodnik i wypożyczony jest do Walencji z opcją tam pierwokupu za jakoś 3 miliony funtów chyba. No i to jest właśnie nasz składzik. To teraz zaczniemy sobie mecz. A jeszcze może zobaczmy, kto odszedł od nas z klubu, bo jeszcze było kilka właśnie zawodników, którzy odeszli. Pierwszy odszedł Daniel Sturridge, czyli chyba każdemu znany zawodnik. Bardzo szkoda, że się pozbyliśmy Daniela z naszego zespołu, bo myślałem, że będzie miał dużo lepsze atrybuty, a tutaj tylko szybkością może się popisać, a tak to tutaj zobaczcie bardzo słabo.
Dalej Ibai Gomez, lewy skrzydłowy. No moim zdaniem ten nasz nowy nabytek jest lepszy niż Gomez. Był on wart jakoś 7 milionów funtów, a ja go sprzedałem za 3600 i jestem zadowolony z tego powodu. Tutaj kilku zawodników odeszło na wolny transfer, ale też odszedł Jerome Sinclair, 22-letni środkowy napastnik. Tak się zastanawiałem chwilę, czy na pewno go sprzedawać i tak dalej, bo młody, może jeszcze coś z niego będzie, ale ostatecznie sprzedałem go za 2,3 miliona. Henning Hjort to jakiś małolat, Newgen 21-letni. No słaby, słaby, tak więc dobrze, że dostaliśmy za niego chociaż jakiś hajs. Dalej Sergi Canos, kolejny tam nieważny zawodnik, a sprzedaliśmy go za 1 300 000. No i właśnie potwierdzenie tego, co mówiłem, że Sigurdsson przeszedł do Walencji na wypożyczenie. Dobra, myślę, że możemy sobie przejść już do wyboru składu, a ja to zrobiłem już wcześniej, już się przygotowałem tutaj i właśnie mamy już ustalony mniej więcej skład, ale tutaj przecież było wsparcie. No i tak, w bramce Muslera, na lewej Wiondalun, Sakho, Kolker i Francisco. To linia pomocy, w środku linia obrony, w środku pomocy Sirkut oraz Henderson. Od lewego skrzydła Garcia, ale tutaj Wellington chyba nie będzie grał. Tutaj zagra sobie Jack Grealish. O właśnie. Sterling na prawej i Smurf na napadzie. Tak więc myślę, że takim składem sobie rozpoczniemy pierwsze spotkanie pod wodzą Liverpoolu przez Tonego Montanę. Gramy z Huddersfield, czyli chyba z niewymagającym zespołem, tak więc debiut powinien być udany. Pięcioma tutaj pomocnikami rozegra ten mecz. Myślałem, że to nasz, ale nie, nie. Drużyna Huddersfield. Tutaj na razie na tabelę nie ma co patrzeć i tak dalej. No i dobra. Pierwsza rozmowa motywacyjna z zespołem. Chociaż no Tony Montana już sobie wyrobił troszeczkę szacunek wśród zawodników, przynajmniej powinien sobie wyrobić, ponieważ spędził już naprawdę sporo czasu na tych rozmowach motywacyjnych z innymi zespołami. Dobra, zaczęliśmy. Tutaj tabela w sumie mnie nie interesuje tym razem. Już Manchester United tutaj wygrywa z Nottingham Forest. My mamy już pierwsze pół godziny i tutaj żadnej akcji nie było. No dobra, w końcu Muslera od bramki na Sterlinga. Sterling niestety nie przejmuje tej piłki i Hall. Huddersfield, uwaga, wychodzi z akcją. Ależ pięknie Francisco. Dobrze do Smurfa. Dojdziemy do tego, niestety nie udało się.
Przy piłce Huddersfield i Goodale z Powerem. Keane w obronie próbuje rozegrać tą piłkę, ależ piłka do Pattersona, Patterson, ale prosto w naszego bramkarza i Muslera spokojnie teraz może wprowadzić piłkę do gry. No i to jest koniec pierwszej połowy, tak więc ja jestem zawiedziony tym zespołem w ogóle, strasznie. Przecież to powinniśmy chociaż jedną sytuację bramkową stworzyć. No 11 strzałów, 6 celnych, ale żadna z tych sytuacji nie była na tyle dobra, żeby ją umieścić właśnie tutaj w sytuacjach kluczowych. No i kolejny raz zaczynamy od wybicia Muslery i kolejny raz tracimy piłkę w powietrzu, ale teraz dobrze Kolker i rozpoczynamy akcję. Cirkut, Sakho, ale musimy cofać do bramkarza i kolejny raz bramkarz wybija i tracimy tę piłkę. Henderson może tam powalczy, niestety nie. Hall, uwaga Hall. Pięknie Mauricio, znaczy Francisco. <laughs> Jeszcze się muszę przyzwyczaić tutaj do nazwisk moich zawodników, bo czasami... Ależ teraz było niebezpiecznie, słupek tylko od drużyny Huddersfield. Rzut rożny, dośrodkowanie i pięknie. I teraz szansa na kontrę, Garcia. Garcia już jest na wysokości pola karnego. Garcia. I rzut wolny dla Liverpoolu. Henderson będzie egzekwował Kolker, ależ minął się z piłką. Tutaj jeszcze no, mieliśmy sytuację, Sterling dobiegał do tej piłki. No uwaga, 70. minuta, no to trzeba wyjść ofensywnie. Aha, bo to nie są nasze oceny. 81. minuta, no niestety Smurf nie zaliczył udanego występu, tak więc Dziurdziewicz w jego miejsce. No Wellington za Grealisha. I na razie te dwie zmiany jako jedyne. No nie mogę tutaj nikogo w ogóle wyróżnić, ponieważ żadnej akcji konstruktywnej nie zrobiliśmy. <clears throat> Dlatego jak na razie jestem troszeczkę podłamany stylem tutaj, w jaki Liverpool jako drużyna się prezentuje. Zagranie na Smurfa i po raz kolejny tracimy tutaj i Hall, uwaga Hall, dobrze. Dobrze bramkarz Muslera. Gdyby nie on, byłoby już no z 2-0. Grealish, może teraz jakaś sensowna akcja, Smurf, ale no co to było za wypuszczenie sobie piłki. Zmiany, zmiany, zmiany już powinny wkroczyć, tak jest. Mamy świeżych zawodników. Uwaga, Henderson, dośrodkowanie na Kolkera, jeszcze Sakho, Kolker. No powinna to być bramka, stuprocentowa sytuacja. Jeszcze raz Henderson. Henderson znowu na Kolkera. Kolker teraz, uwaga do cyrku, ale dobre podanie.
Mauricio Francisco już jest podmęczony. Jeszcze kolejny rzut rożny. Aj, Garcia, jeszcze raz Henderson. No tyle mieliśmy sytuacji, 25 strzałów i nic nie weszło. No to jest na razie bardzo słabe. I jeszcze no stracilibyśmy tutaj chociaż ten jeden punkt w ostatnich tutaj sekundach, no jak zwykle w sumie. No i koniec meczu i niestety, ale pierwszy mecz, debiut, nie można tego zaliczyć do udanych, ponieważ zremisowaliśmy, no ale ja to traktuję jako przegraną. Tutaj tylko i wyłącznie mnie interesowała wygrana. Tak więc tutaj przed meczem z Tottenhamem będzie trzeba coś zmienić w zespole. Popróbować może innej taktyki, może czegoś innego. Zobaczymy. O, Balotelli tutaj wrócił do Manchesteru City za 24 miliony. No i dobra, myślę, że powoli będę się z wami żegnał. Tak więc spójrzmy w terminarz. Nie gramy w żadnych pucharach w tym roku, tak więc nasz cel numer 1, no to oczywiście, no nie mówię o wygranej w Premiership, bo to naprawdę będzie nie lada wyczyn tutaj między Manchesterem United, Arsenalem, Chelsea, City, jeszcze Tottenhamem tutaj znaleźć miejsce i być najlepszym, ale chciałbym zakwalifikować się do Ligi Mistrzów, chociaż z tego czwartego miejsca i w to będziemy właśnie celować, aby w pierwszej czwórce się znaleźć. Tak więc następnym razem spotkamy się może gdzieś po 10 meczach ligowych, zobaczymy, jak to wszystko tutaj wygląda. Może tutaj na mecz z Arsenalem, może tutaj na City, gdzieś tutaj chyba będzie odpowiednio. Tak więc dobra, dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia kolejnym razem. Siemano!